Witam, Adam Kopeć, miłośnik Excela z portalu Excel i Adam. Porada 138, ranking po dwóch kryteriach tablicowo. Pod poradą 136 Bill Szysz zostawił komentarz z formułą, żebyśmy mogli stworzyć ranking po dwóch kryteriach, tak w jednej kolumnie za pomocą jednej formuły i właśnie tą formułę chcę Wam przedstawić, tak? Czyli zobaczmy na koniec samą full wersję, gdzie to nie dość, że to jest formuła tablicowa, to jest jeszcze formuła rozlewająca, ale możemy ją uprościć, żeby nie było tylu elementów i zrobimy sobie ją właśnie krok po kroku, żeby zrozumieć, jak ona działa. Czyli mieliśmy przy budowaniu rankingu, tak po dwóch kryteriach, łączyliśmy elementy, czyli po prostu dodawaliśmy sobie jeden element, a później tak dodajemy do niego drugi element, tylko z pewnym tak współczynnikiem. Przeważnie tak dzieliliśmy przez jakąś wartość 100, 1000 temu podobne, żeby tak to drugie kryterium nie brało góry nad pierwszym kryterium. I sobie tak właśnie możemy skopiować taką formułę i mamy tutaj porozpisywane wyniki po naszym tutaj w naszym przykładzie. I tu jest taka sytuacja, że mamy w tym przykładzie remisy. Tak, i jak będziemy mieli remisy, no to może pojawiać się problem, ale tak zaraz do tego, na koniec, tak jak zrobimy całą formułę, to jeszcze do tego wrócimy, co trzeba dołożyć, żeby poradzić sobie z remisami. I Bill Szysz przede wszystkim zaproponował, żeby te dane posortować. Tak, dlatego tutaj to formuła tablicowa, jeszcze wykorzystująca funkcję sortuj, tak, z Excela tablicowego, żebyśmy sobie poradzili z tymi danymi. Czyli po prostu zaznaczamy ten zakres i musimy go sobie posortować. I co jest istotne, tak, że my chcemy sortować po pierwszej kolumnie. I teraz ważne, tak, że chcemy sortować malejąco, czyli od największej wartości. W naszym przykładzie właśnie największa wartość to ta, która powinna być na pierwszym miejscu, więc musimy tutaj dołożyć jeszcze te dwa argumenty funkcji sortuj. I mamy już tak posortowane dane. Tak, widzimy tutaj ten wynik razem połączony, także mamy dwa takie same wyniki. I jak mamy dane posortowane, to możemy wykorzystać funkcję podaj pozycję, żeby tak na tej posortowanej liście wyznaczyć pozycję wszystkich wartości, tak wszystkich studentów. Czyli po prostu dodajemy tak do punktów z egzaminu, dodajemy ten drugi współczynnik zajęcia, tak z współczynnikiem, tak, żeby to znormalizować. I przeszukiwana tablica to jest o ta tutaj. I tutaj tak pojawia się nowy znaczek hash związany z rozlewającymi się formułami. Tak, i na razie tutaj mamy tą zapisane jako formułę. O czym trzeba tu pamiętać, że ten zakres też trzeba pamiętać zablokować bezwzględnie F4, żeby się nie ruszał, bo teraz tak patrzymy na komórkę E2, na formułę rozlewającą się z komórki E2. Jeśli go nie zablokujemy, to przeciągając formułę w dół, tak będziemy się patrzeć na inne komórki, w których tak naprawdę nie ma formuły i Excel nie będzie wiedział, co zrobić. Czyli pod tym posortowanym zakresie tam potrzebujemy tak naprawdę podać pozycję i jak podamy pozycję, skopiujemy formułę w dół, to mamy niemalże prawidłowy wynik, tak ze względu na te remisy. Czyli mamy tutaj wartość, że tu mamy pozycję drugą, a tu już tak w założeniu w tych naszych sortowaniach, jak zostało to posortowane, tak, to wychodzi nasza ostatnia pozycja. Tu na końcu posortowaliśmy od największej do najmniejszej wartości, czy tak potrzebujemy to sobie uporządkować, tak dodać jeszcze ten parametr porządkujący, żeby poradzić sobie z remisami, czyli po prostu wystarczy dodać wiersz, numer wiersza też odpowiednio sparametryzowany, czyli jeśli do naszej formuły dodamy funkcję wiersz, to ona będzie dodawać numer wiersza z aktualnego wiersza, tak, czyli w tym wiersza, w którym jest formuła. I to znowu tak, kolejny czynnik, kolejne kryterium też wypadałoby sparametryzować. No i tutaj powiedzmy, że podzielę przez 10 tysięcy, tak żebyśmy całkiem tak zapomnieli o tych podliczeniach naszych danych i tu cały czas, tak przez to, że mniej więcej widać, że tu mamy drugie kryterium tak, na drugiej pozycji, a tu mamy już trzecie kryterium. Tak, tu posortowane wartości się zgadzają, ale w naszym podaj pozycję też potrzebujemy sobie tutaj dodać wiersz. Tak, znowu sparametryzowany, czyli dzielimy tutaj w tym przykładzie założyłem przez 10 tysięcy, żeby na pewno nie miało wpływu na wcześniejsze wartości. No i widzimy teraz już mamy tak rozdzielone pozycje na drugim tak, miejscu, tak gdzie był remis, czyli nie było dwóch dwójek, tylko jest dwójka i trójka, zostały przydzielone miejsca. No i tu na razie to jest wszystko z wykorzystaniem formuł kolumn pomocniczych. A teraz chcemy właśnie to połączyć do siebie, czyli najpierw potrzebujemy tu dołożyć formułę z tak, komórki E2. Czyli patrzymy na formułę w komórce E2, zaznaczamy sobie Ctrl-C i tutaj wklejamy w to miejsce, tylko bez znaku równa powinno nam się skopiować i tu blokujemy bezwzględnie F4, żeby się nie ruszało, czyli to sortowanie tak, danych mamy teraz w środku. Tak, kopiujemy sobie w dół formułę tak, i ten czynnik możemy już skasować. Dalej mamy prawidłowy wynik, tak, tylko musimy formułę przeciągać. No i na koniec musimy właśnie teraz za cały zakres, tak, całą tablicę te D2, 11 mamy tutaj wyciągniętą w tych poszczególnych elementach. No i tu ją robiłem dla każdego wiersza z osobna, to teraz musimy zrobić ją bardziej tablicowo, czyli tak przeciągamy sobie jeden zakres i przeciągamy sobie drugi zakres. No tutaj z tym będzie mi troszeczkę trudniej, ale ogólnie chodzi o to, że tak dodajemy do siebie całe oba zakresy. O, i mamy tutaj już całą rozlaną formułę. To możemy sobie skopiować bez znaku równa się w miejsce tego odwołania do D2, D11. Tylko też trzeba pamiętać, że tu naszą formułę nie robimy w pełni tutaj rozlewającą, więc muszę te zakresy zablokować, żeby się nie ruszały. Zatwierdzam formułę i kopiuję sobie w dół. Tak, i teraz już mogę tą formułę też skasować i mam tutaj jeden błąd, tak, bo tak mi formuła się nie rozlała ładnie, jeśli chodzi o wskazywanie tutaj pozycji wiersza, jeśli chodzi o to działanie, więc tu muszę wskazać jeszcze zakres. Do funkcji wiersz muszę wskazać zakres tych komórek, żeby prawidłowo mi pokazywała wiersz. O, i wtedy zablokować bezwzględnie też te wiersze, żeby to prawidłowo radziło sobie z remisami. I wtedy mamy taką formułę. Tak, ciutkę jest bardziej skomplikowana, jeśli chcemy pójść bardziej tak całkiem w rozlewające się formuły tablicowe. Tutaj jest tak pojedyncza formuła, tylko musimy budować właśnie tutaj w przeszukiwaną tablicę. Jak sobie podejrzymy F9, to jest cała ta tablica, którą mieliśmy obok posortowaną, żebyśmy mogli wyszukać na niej odpowiedniej pozycji naszych danych. I to jest właśnie z tak użyciem formuł tablicowych ranking, tak po dwóch kryteriach.